Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj etap przetrząsania siana. 30 na pełnych obrotach. Przetrząsamy sianko. No i 30 leci. Sobie przetrząsać sianko ładnie. Do krówek będzie siano. Elegancko. Super. Przetrząśniemy siano. Z dwa razy przynajmniej, żeby było. O. Takie nawet jest jeszcze lepsze. To już bardziej na siano. Później zgrabimy. Elegancko. Ale się rozpędziłem. Ale będzie siano. O kurde, bo 30 nie wyrobi na zakręcie. No ale spoko, dam radę. Nie wiedziałem, jak włączyć, bo zapomniałem już dawno. Nie przetrząsałem siana, więc teraz siano będzie. Elegancko. Więc super. Mam nadzieję, że trochę tych kostek będziemy mieli. To już jest sprzęt podczepiony. Tylko zrobić i można prasować. Zaobserwujcie mój kanał, wbijajcie, zostawcie subskrypcję i życzę Wam miłego oglądania, bo jednak jeśli ktoś chce utrzymać kanał, to się stara, żeby tych widzów przybywało, przybywało. Ja oczywiście na spokojnie nagrywam dla Was, bez żadnego pośpiechu, bo wiem, że dużo osób ogląda. 30 oczywiście No, musi trochę tą nogą porobić, bo mu niestety, no, żeby mu nie zgasła ta 30. 30 już ma trochę przejechanych kilometrów, więc o, ale wiecie co? Nie działały mi awaryjki, patrzcie teraz. Cyk! Działają, wymieniłem żarówki, wymieniłem lampy nowe. No i to się bardzo pięknie prezentuje, wam nawet pokażę tak z przodu. Fajnie to wygląda, elegancko. Dzięki za wspieranie kanału. Czekajcie, mordeczki, ja sobie tylko cofnę, bo tu nie zrobiłem. O, elegancko. I awaryjki działają. Więc jestem zadowolony. Mam nadzieję, że dużo będę miał tych kostek. Bo tak to nie jest cała łąka skoszona do końca, a jeszcze trochę tych hektarów mam. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Czekajcie, bo kurde to jest taka górka i powiem wam, że ciężko jest zatrzymać ten traktor. On tak sobie jedzie. No niby szybko, niby wolno. Czekajcie chwilę. Ja sobie go ustawię tak i będzie jechał na trójce. No, bez pośpiechu. No. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. I lecimy dalej. Na spokojnie. Trochę tych balotów, prosaków porobię. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić trochę tych prosaków. No bo jednak chciałbym trochę porobić.
Elegancko. Może mi się uda właśnie tak fajnie tutaj zrobić, że wyjdzie mi to. Do końca ten odcinek. Deutz-Fahr chodzi z moją kosiarką, z którą powinna chodzić 30, ale 30 no jest po remoncie świeżo, więc nie będę jej tak katował. Tak już ma pewnie dosyć 30. Tu pod górkę muszę trochę przyspieszyć, bo pod górkę jednak jest ciężko. Ma ciężko co 30, więc elegancko. Moi drodzy, żeby nie było, i tak w tym odcinku tylko wam przywracam to, a w następnym odcinku, czyli dzisiaj go też nagram, będę robił już kostki. Jeszcze porobię trochę, porobię i wam, moi drodzy, nagram ten odcinek, jak robię kostki. Tylko na razie sobie przecząsnę, skoszę tą całą łąkę. Dookoła widzę, że maszyny tutaj wam elegancko pracowały, więc trzymajcie się, no i do następnego odcineczka. Obserwujcie mnie, trzymajcie się jeszcze raz. Cześć. Zostawcie suba i dzwoneczek. Elo.